Cześć, witam na swoim kanale. W tym filmie odpowiem na Wasze pytania, jaki obornik teraz wybrać do zasilenia warzywnika. Film będzie odpowiedzią na pytania widzów, więc Wasze pytania, ale też temat nie jest tak łatwy, tak prosty, jakby mogło się wydawać. Jest dużo rzeczy, na które należy zwrócić uwagę, wybierając w ogóle rodzaj obornika przy stosowaniu, kiedy go stosujemy. I w tym filmie chcę Wam odpowiedzieć na te wszystkie pytania, tak żeby temat wyczerpać dokładnie. Więc jeśli ten film jest interesujący, zostańcie na kanale. Zachęcam do subskrypcji, komentowania, lajkowania, do podbijania filmów i do oglądania innych filmów na moim kanale. A teraz do tematu. Na wstępie jesień to oczywiście najlepszy czas do stosowania obornika naturalnego, żeby w ogóle zasilić warzywnik obornikiem. Należy tylko pamiętać, że obornika nie stosujemy przed czosnkiem i cebulą sadzonym teraz jesienią, więc jeśli macie w planach sadzić gdzieś czosnek i cebulę, musicie to miejsce po prostu ominąć, żeby nie nawozić go naturalnym obornikiem, czy też granulowanym. I tak, obornik w zależności od tego, jakie jest jego pochodzenie, jest bardzo dobrym, naturalnym nawozem zawierającym bardzo dużo mikroelementów, makroelementów, składników odżywczych, poprawiających florę bakteryjną gleby, ściągającą pożyteczne mikroorganizmy w glebę, dżdżownice, wzbogacający po prostu glebę w bardzo wiele potrzebnych minerałów, pierwiastków do wzrostu i uprawy prawidłowego warzyw. I tu od razu pierwszy podział na oborniki to jest obornik świeży, obornik przekompostowany i obornik granulowany. Świeży jest to, wiadomo, świeży obornik, który jest zabrany od zwierząt. Jest on, ma nie, niejednostajną strukturę, niejednolitą strukturę. Nie był on poddany procesowi fermentacji. Przekompostowany. Przekompostowany obornik ma tą zaletę, że ma o wiele mniejszą zawartość amoniaku, jest bezpieczniejszy dla roślin, ale proces jego produkcji, bo kompostowanie trwa około kilku miesięcy. Trudno jest powiedzieć, w sezonie letnim kompostowanie obornika trwa krócej, w, w sezonie zimowym trwa dłużej. Wiadomo, jest to zależne od temperatury. I ostatni typ to jest obornik granulowany. Jest on dobry w aplikacji, nie ma nieprzyjemnego zapachu. Można go w bardzo łatwy sposób przechowywać, bo kupujemy go we workach.
Obornik, czy poszczególne typy obornika nadają się do nawożenia innych roślin, ale też musimy pamiętać o tym, żeby, że nie każdy obornik zaleca się do stosowania na różne gleby. Właśnie od gleby najwięcej zależy, jakiego obornika użyjemy. Obornik świeży najlepiej sprawdza się w ziemiach ciężkiej i gliniastej, ponieważ po, po przerobieniu go rozluźnia nieco tą ziemię, nadając ją lepszą strukturę, w której warzywa mają o wiele lepsze warunki do wzrostu. <clears throat> Przepraszam. Co do samych rodzajów obornika. Tutaj mamy cztery takie wiodące. Jest to obornik bydlęcy, kurzy, zwany też pomiotem kurzym, obornik świński i obornik koński. Obornik by-, bydlęcy zalecany jest szczególnie w przypadku podłoża piaszczystego. Obornik kurzy jest on stosowany praktycznie w każdej, w każdym rodzaju ziemi. Należy pamiętać, żeby obornika kurzego, czy też pomiotu kurzego nie używać za dużo, ponieważ one mają bardzo dużą ilość azotu. Obornik świński, ten obornik najlepiej jest przekompostować, ponieważ ma bardzo dużą ilość soli. Dlatego nie zalecam stosowania obornika świńskiego bezpośrednio na, do gleby. I obornik koński wykorzystuje się również go przy glebach ciężkich, jak i lekkich, więc jest takim złotym środkiem. Tu należy wspomnieć, że obornik koński ma tendencję do zwabiania do obornika, do warzywnika, turkucia podjadka. Po prostu te enzymy, zapachy z-, prędzej zwabiają turkucia do ogrodu. Wszystkie te rodzaje oborników możemy stosować w formie naturalnej, czyli prosto od zwierzaków, w formie przekompostowanej, jak również granulowanej. Wszystkie te oborniki są dostępne w tych trzech rodzajach. I tak, co daje nawożenie obornikiem? Po pierwsze, tak jak już mówiłem prędzej, obornik zawiera wiele mikroelementów, składników potrzebnych dla rozwoju roślin. Wzbogaca on ziemię w ważne pierwiastki, ponadto poprawia jej strukturę. Obornik naturalny, czy też przekompostowany, czy granulowany, ogranicza również wahania pH, nagłym wahaniom pH gleby. Zwiększa on również możliwość do magazynowania wody w podłożu. Obecność obornika również poprawia, sprzyja rozwij-, rozwojowi mikroorganizmom żyjącym w ziemi.
<coughs> Obornik również jest bardzo ważnym składnikiem, jeżeli dostarczamy dużo materii organicznej do podłoża. Pomaga on również w tworzeniu próchnicy. Z racji tego, że mamy teraz jesień, możemy zastosować obornik naturalny, obornik świeży, nieprzekompostowany i stosujemy go poprzez rozrzucenie równomiernej warstwy na całym warzywniku. Gdy już rozrzucimy, przekopujemy go na głębokość około dwudziestu centymetrów. Dlaczego tak głęboko? Im głębiej przekopiemy ziemię z obornikiem, tym więcej będziemy mieli mikroorganizmów, tym będziemy mieli większą, grubszą warstwę żyznej ziemi. Obornik, jeśli go teraz dostarczymy i przekopiemy, będzie stopniowo się rozkładał przez całą zimę. Dzięki temu wiosną rośliny będą miały lepszy dostęp do składników odżywczych. Co ważne, tak jak to, co już powiedziałem na samym początku o czosnku, obornika świeżego nie stosujemy przed bezpośrednim sadzeniem lub siewem warzyw. Więc jeśli chcemy sadzić czosnki i cebulę o zimę, w tym miejscu nie stosujemy, nie stosujemy oborników. Jest też dużo warzyw, których nie zaleca się uprawiać w pierwszym roku po oborniku. Są to na przykład marchwie i pietruszki, ponieważ wtedy korzeń nie ma jednego głównego przewodnika, tylko się rozdziela na trzy, na cztery. Wtedy możecie zauważyć gdzieniegdzie, że te marchwie są takie rozczapieżone, mają kilka korzeni, ale to jest tylko walor wizualny, smakowy, nie ma, nie wpływający na, <coughs> na smak warzyw. Film stosunkowo długi, ale postarałem się Wam w tym wszystkim, w tym całym materiale przekazać wszystkie informacje najważniejsze o samym oborniku, jak stosować, kiedy, jakie używać oborniki, na jaką glebę, jakie e, zabiegi wykonywać, co zrobić z obornikiem rozrzuconym. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Zobaczcie. Niby listopad, a jeszcze ptaków jest masa. Mam nadzieję, że ten film będzie Wam pomocny, pomoże Wam podjąć decyzję. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu. Zachęcam do subskrypcji, komentowania, lajkowania, podbijania filmów, bo jest to bardzo ważne teraz. I do oglądania innych filmów na moim kanale. Na razie, cześć.